Dziś zrobimy chleb pszenno-żytni. W pierwszej kolejności zrobimy zaczyn. Do miski kruszymy drożdże i zalewamy je 200 ml przygotowanej letniej wody. Następnie dodajemy 2 łyżeczki mąki pszennej, łyżeczkę cukru i wszystko dokładnie mieszamy. Robimy to za pomocą oczywiście drewnianej łyżki, nie jakiejś tam metalowej. A mieszamy aż do rozpuszczenia się drożdży. Przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na 15 minut, żeby drożdże zaczęły pracować. Jeżeli nie mamy ciepłego miejsca w domu, nagrzewamy piekarnik do 30-35 stopni Celsjusza i tam wkładamy nasz zaczyn na 15 minut. Po 15 minutach zaczyn już ładnie pracuje. Dodajemy mąkę żytnią i pszenną, w sumie 600 gram, przepraszam, sól, otręby lub inne pestki słonecznika, dyni lub musli na przykład. Dodajemy olej, resztę wody 300 ml i wszystko znów dobrze, dokładnie mieszamy. Po dokładnym wymieszaniu wszystkiego, kiedy składniki już prawie się ze sobą połączyły, przerzucamy nasze ciasto na stolnicę i wyrabiamy przez około 20 minut. Musimy to robić dość dokładnie, a jeżeli ciasto klei nam się do rąk albo do stolnicy, podsypujemy to mąką. Powyżej można zobaczyć technikę zagniatania ciasta, taka, która gwarantuje, że nam ciasto ładnie urośnie. I tak przez 20 minut trenujemy nasze mięśnie, a na koniec zagniatamy ładną kuleczkę, wsadzamy do miski, przykrywamy powtórnie nasze ciasto ściereczką i odstawiamy powtórnie w ciepłe miejsce tak na półtorej lub samą godzinę do ponownego wyrośnięcia. Po tym czasie ciasto musimy jeszcze raz zagnieść. Tym razem już tylko przez 5 minut. Musimy pozbyć się powietrza.
Po tym czasie bierzemy keksówkę, smarujemy ją lekko olejem roślinnym i rozkładamy w niej równomiernie ciasto. Możemy sobie najpierw uformować walec, tak jak Państwo widzą, rozgnieść go troszeczkę, ładnie dopasować do blaszki i to ciasto w łatwy sposób rozprowadzimy po niej. Górę ciasta smarujemy wodą, pędzelkiem lub pryskamy wodą z atomizera. Posypujemy wierzch otrębami, z pestkami słonecznika, czy dyni, czy musli na przykład, tak jak w naszym tutaj przykładzie. Znowu przykrywamy blaszkę ściereczką i odstawiamy na 15 minut, żeby znowu nam podrosło. Trzeba jedynie pilnować ciasta w tym wypadku, żeby nie urosło za bardziej, bo później w piekarniku nam opadnie. Nasz chleb pieczemy w 200 stopniach Celsjusza przez około 30 minut, a do piekarnika włóżmy naczynie z gorącą wodą po to, żeby nasza skórka zrobiła się cienka i chrupiąca. Po 30 minutach wyciągamy chleb z blaszki i wkładamy do piekarnika powtórnie, jeszcze na 10 minut. Tym razem już bez foremki, a jedynie na kratkę piekarniczą. Chleb opiecze się ładnie w każdej strony. Tak wygląda świeżo upieczony chleb i muszą mi Państwo uwierzyć, że pięknie pachnie, a za chwilę usłyszą Państwo dźwięk prawidłowo wypieczonego chleba. I muszą mi Państwo uwierzyć również na słowo, że na drugi dzień nie zostanie ani kruszek. I życzę smacznego.